Czy tak ci wygodnie? Nic cię nie boli. Może, córeczko, poduszeczkę, C O. Inga Aleksandrowna krzątała się wokół córki, próbując ułożyć ją na łóżku. Lena niedawno upadła i, nieszczęśliwie lądując, złamała nogę, a teraz mogła chodzić tylko z pomocą kuli i to niedługo i niedaleko. Mąż Leni, Tolik, nie bardzo przejmował się tym, co się wydarzyło, jego myśli zaprzątała praca i odpoczynek po niej. Telu, może pomożesz mi z córką? Lena chciała się umyć, zaniesiesz ją? Mamo, co, spadłaś z drzewa? Mam chore plecy, jak mam ją znieść? Bierz kulę i z Bogiem. Anatol irytował się tą natrętną teściową. Chciał spokoju, chciał odpocząć od zamieszania. Położyć się na wygodnej kanapie i wypić szklankę zimnego piwa z rybką i obejrzeć tak wyczekiwany mecz ukochanej drużyny. Wszechobecna Inga Aleksandrowna czuwała, aby Tolik nie mógł spędzić nawet minuty w spokoju, ciągle go szarpała i zawalała go absurdalnymi poleceniami. Marzył, aby pozbyć się tej kobiety, nawet myślał o tym, by przenieść ją na działkę, ale wtedy latem on i Lena w ogóle nie będą mieli spokoju. Ukochana teściowa się postara. O tym, że teściowa mieszka z nimi z powodu sprzedaży swojego mieszkania, gdy dzieci uznały, że ich kawalerka stała się za ciasna, Tolik szczęśliwie zapomniał. Chociaż to właśnie pieniądze ze sprzedaży mieszkania teściowej rozwiązały wszystkie problemy mieszkaniowe młodej rodziny. Ich własne mieszkanie na obrzeżach kosztowało niewiele, a różnicę dopłaciła matka Leni. A małżonkowie w podzęce zabrali Ingę Aleksandrownę do siebie. Na początku wszystkich to zadowalało, ale wkrótce teściowa zaczęła bezczelnieć. Jadła ich jedzenie, długo zajmowała łazienkę, dręczyła Tolę z byle powodu. A poza tym okropnie mlaskała podczas jedzenia. Anatol prosił żonę, aby porozmawiała z matką, ale ta tylko dziwiła się jego niezadowoleniu. Telu, ty serio? Młaska? Rozumiem, że nie lubisz obcych ludzi w domu, ale to przecież moja mama. Poza tym to ona nam gotuje, sprząta, pierze. Już mnie zamęczyła tymi jej pretensjami. Telu, ona po prostu poprosiła cię, żebyś naprawił spłuczkę w łazience. Obiecywałeś to już dawno, a woda ciągle cieknie. I co, trzeba przypominać? Powiedziałem, że zrobię. A swojej mamuśce powiedz, że kiełbasę kupujemy nie na jeden dzień, ale na tydzień. Ona ją po prostu je bez chleba. Telu, to już na pewno śmieszne. Kupiła ją za swoje emerytalne pieniądze. A w ogóle to ci szkoda jedzenia? Oj, dobra, już wszystko jasne. Kiedy Lena chodziła do pracy, było jeszcze do zniesienia. Ale gdy zachorowała ze złamaną nogą i dwie kobiety zostały same, Tolik po prostu wybuchł z rozpaczy. Myśl przyszła niespodziewanie, gdy mężczyzna brał prysznic, a dobra teściowa spuściła wodę w toalecie i oblała go wrzątkiem.
Wyrwał z niego okrzyk oburzenia i bólu. Narzuciwszy na mokre ciało dresowe spodnie i koszulkę, Tolik wyskoczył na korytarz. Ingą Aleksandrowno, szykujcie się. Dokąd? No, znajomy zadzwonił, ma w sanatorium wolne miejsce. Nie może pojechać, a wy odpocznięcie i przewietrzycie się. Tam las, przyroda, rówieśnicy wasi. Miejsce cudowne, karmią dobrze. Tolik pominął tylko jedno, że to dom opieki dla starszych. Dawno na niego natrafiał. Wybrał tańszą, ale nie najgorszą opcję. Lena z złamaną nogą leży na razie, nie ma jej do kłótni, więc najważniejsze to namówić teściową, a potem się okaże. Inga Aleksandrowna nie była z tych głupich kobiet, które zamykają oczy na wszystkie wady swoich bliskich. Wiedziała, że zięć jej nie lubi i że postanowił przenieść ją do domu opieki. Wiedziała, wiedziała. Widziała zapomnianą otwartą kartę w komputerze, zasadniczo ona nie była temu przeciwna. Miejsce rzeczywiście nie było złe, choć trochę oddalone od miasta, ale kobieta nie spieszyła się z poinformowaniem Tolika, że wie o jego planach. Ona też miała własny plan. Dobrze, Toluniu, wiesz, ja nie jestem temu przeciwna, skoro się taka okazja nadarza. Tylko kto się zajmie Lenoczką? Tym się nie martwcie. Przecież ma męża, ja się nią zaopiekuję. A sam pomyślał. Mało mi jednej pasożytki, a tu jeszcze teściowa na karku siedzi. Z Leną sam sobie poradzi. Ona oczywiście się rozzłości, ale jego żona szybko się uspokaja, przejdzie jej, jakoś to będzie. Więc tak, mamo, pakujcie walizki, bierzcie jak najwięcej, nigdy nic nie wiadomo, jaka będzie pogoda, a ja was jutro rano zabiorę, oj, tak szybko. Obawiam się, że nie zdążę. Postarajcie się, mamo, inaczej nie zdążymy, dobrze, coś wymyślę. Tylko najpierw zadzwonię w jedno miejsce, dzwoń gdzie chcesz, byle rzeczy spakować. Inga Aleksandrowna poszła do swojego pokoju, wyjęła ze starego telefonu komórkowego numer i zadzwoniła. Halo, mamo, jak się masz? Jak zdrówko? No i dobrze. Mamo, mam do ciebie prośbę. Lena, pamiętasz, mówiłam, złamała nogę. Ja wyjeżdżam. Mogłabyś przyjechać jutro rano. Pobyłabyś tu, pomogła jej, dopóki mnie nie będzie. Dziękuję ci, mamo. Czekam. Babcia Wiera była długowieczna. W jej prawie osiemdziesiąt lat wciąż żwawo biegała po sklepach i koleżankach, słynęła ze straszliwej kłótliwości i lubiła popijać drogiego koniaku. Mieszkała w sąsiedniej wsi i rzadko przyjeżdżała do córki i wnuczki, ale gdy już to robiła, cały dom stawał na głowie. Tolik widział ją tylko raz, ale to spotkanie zapadło mu w pamięci na długo. Babcia Wiera rozpętała się wtedy tak, że mężczyzna szukał piątego kąta, byle tylko ukryć się przed teściową. Skrytykowała go do cna i przeszła się po wszystkich punktach.
Zmusiła do przepracowania zadania na tydzień do przodu. Ogólnie po tym najbardziej przyjemnym poznaniu, Anatol modlił się, aby takich spotkań więcej nie było. I oto wczesne rano. Senny Anatol idzie otworzyć drzwi, w które ktoś uparcie stuka, ignorując zamek. Otwiera drzwi i natychmiast je z powrotem zamyka. Telu, a kto tam? Woła z sypialni Lena, Toule bierze głęboki oddech, nakłada na twarz przyjazny uśmiech i otwiera drzwi jeszcze raz, opanowując się. Dzień dobry, przepraszam, przeciągi, a co cię tu sprowadza? Babcia Wiera, dźwigając ciężkie torby, milcząc wkracza do kuchni, gdzie również milcząco wyładowuje przywieziony prowiant do lodówki. Anatol z takiej bezczelności aż się zdziwił. Wiera Konstantinowna, zostajecie u nas na dłużej, widzę, że nie cieszysz się na widok babci, co, wnuczku, co ty? Bardzo się cieszę, po prostu jestem ciekaw, ale nu się postawię na nogi i odjadę, przecież i ja mogę, tak, wiem, jak ty możesz, ty leniu niewykształcony. Córkę moją chciałeś wyrzucić, na żonę wywaliłeś. Myślisz, że ze mną taki numer ci przejdzie, co ty, ja nikogo nie wyrzucałem, wręcz przeciwnie, tak, tak, opowiedz mi, stary. Znam ja takie kurorty, ale nic, szybko cię przeprowadzę. Będziesz u mnie jak jedwab. Zrobię z ciebie idealnego męża, Tengą Aleksandrowno. Anatol zaczął odczuwać brak powietrza. Przypomniało mu się wszystko, co w poprzednim razie wywijała babcia Wiera. Wzywałeś, synku? Tak, wzywałem. Zadzwonił tu do mnie przyjaciel, jego plany nagle się zmieniły, przykro mi, ale nie uda mi się pojechać. Przepraszam bardzo, ach, jaka szkoda, cóż, nic nie poradzisz. Oznacza to, że będziemy musieli odłożyć wyjazd na nieokreślony czas, westchnęła babcia Wiera. A co tu smucić? Brakuje wam odpoczynku? Więc to my to załatwimy. Tengou, nie rozpakuj rzeczy. Telu, pakuj walizki, jedziemy do mnie, po C O. Na urlop. Na urlop, kochani. Będziecie mieli i przyrodę, i świeże powietrze. Sąsiad niedawno przeoraną działkę, pracy dla wszystkich wystarczy. Babciu, a co z Olenką? A co jej będzie? Odpocznie, posiedzi na ganku. A my ogród zagrabujemy, ziemniaczki posadzimy. A może nie trzeba? Toliku, nie wstydźcie mnie. No co, odmawiasz babci pomocy? Anatol wstydliwie uciekł, zostawiając dwie kobiety same. Lenko, Lenou, ja tak nie dam rady. Jestem zmęczona, wcale nie chcę jechać na wieś. Lenou, powiedz im, niech nas w spokoju zostawią, co? Anatol złapał się za głowę i zaczął biegać po pokoju. A może kupić im wczasy we dwoje, gdzie? Nie wiem, nad morze albo do sanatorium. Ale my takich pieniędzy nie mamy, znajdę, znajdę, Lenoczka. Inga i Wiera siedziały pod szerokim parasolem i jadły lody. Córko!
A może rzeczywiście pojechałabyś do domu spokojnej starości? No a czemu by nie? Tam cisza, zabiegi, rówieśnicy. Choć raz odpocznę od gotowania i sprzątania. Wiesz co, tu mi wcale nieźle. To twoja zasługa, mamo. Gdyby nie ty, nigdy nie pojechalibyśmy nad morze. A w tym czasie zadowolony Anatol leżał na kanapie, popijał piwo i gryzł suszoną rybkę, uśmiechając się. Lena siedziała obok i razem z mężem oglądała mecz piłki nożnej. Leno, u, powiedz, dlaczego wcześniej na to nie wpadłem? To jest prawdziwy raj na ziemi. Dwa tygodnie ciszy i spokoju.